Witam was ponownie w Amnezja Mroczny Obłęd. Od razu wam powiem, nie będę owijał w bawełnę, zaczyna się trudniejsza część gry i straszniejsza jednocześnie. Najpierw pójdę na górę. Pokój gościnny. Muszę się przygotować porządnie psychicznie. Czy to, czy to kolejny sen? Krzyk, y, krzyknął ze wszystkich sił. O mój Boże. Ładna muzyka. Chociaż Miko Tarma, jeśli dobrze mówię, ten sam... O!
My journal is gone. What would they want with my journal?
Hmm. Czyżby to był jakiś pokój wcześniejszy Daniela? O ile się orientuję, chyba wcześniej nie wziąłem jakiejś kartki z pamiętnikiem, jakiejś drugiej części, za co przepraszam. No. Co jest? Nie mogę tego wziąć? Tego, o tu, o. Nie. Ale dobra, zobaczmy to.
second of July, eighteen thirty-nine. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him.
Też bym się martwił. Tutaj jest dość jasno, więc raczej nie muszę się przejmować. A to wino. O! Ten fragment gry, ten pokój gościnny jeszcze nie jest tak. No, jak widać, wszystko jest oświetlone, więc nie mamy się czym martwić tak naprawdę. Yy, zaraz, najpierw kartkę wezmę.
third of July, eighteen thirty-nine. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colorful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened.
May seventeenth, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, recovered Daniel after one hour of entrapment. This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room?
Hmm, ciekawe. Dobra, otwarta szafa, bo boję się. Ależ nie, nic się nie dzieje. Zawsze jak tak się bierze przedmiot, trzeba być ostrożnym. Może coś wyskoczyć. No tak, zamknięte. Zamek jest zepsuty, znajdź jakiś sposób na otwarcie schowka w pokoju gościnnym. Stary dobry łom. Hyt! O, wspomnienia.
The key. Please, let it be here.
Nic tu nie ma. O cholera, o cholera! Jezu kochany. Dobija się. Wszedł chyba. Wow. Nie, tym razem to nie były zwidy. Coś tu naprawdę było.
fourth of July, eighteen thirty-nine. It's done! The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be.
I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange.
Zgadzam się. Musimy znaleźć jakiś kluczka do maszynowni, tak? O!
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Mam nadzieję, że... Jezu, przestraszyłem się przez chwilę. Mam nadzieję, że żaden potwór tu nie wejdzie z powrotem. Zdobyliśmy... Dyszał ciężko, próbując nie krzyczeć. Apteczka leżała na ziemi, więc zajrzał przez rozbite szklane drzwiczki i zaczął szukać środków uspokajających. Gabinet? Ludzie, tego nie pamiętam. Pokój gościnny pamiętam. Gabinet. Gabinet nie mogę sobie przypomnieć, po prostu gabinet ten...
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shame will hurt much less than dying, I assure you.
Czekajcie. No, pan profesor ma rację. Co jest w tym gabinecie? Co to jest za gabinet? Pokój gościnny. To jest tutaj, w tym pokoju chyba mieszkał Daniel. O, mogę kucnąć. Przejrzał księgę królów, licząc portrety. Na dziewięciu z nich uwieczniono europejskich monarchów, którzy dzierżyli w rękach kule. Chyba kojarzę to miejsce. Nie za bardzo jednak o nim pamiętałem, wiecie? Ale nie, już sobie coś przypominam. Chyba jednak w tym, w tej części jeszcze nie spotkamy się bezpośrednio z napastnikami.
Nic tu nie ma? O, list. Kartka. Do mego najlepszego ucznia i przyjaciela Johanna Wej, Wejre, Wejera. To taka dziwna muzyka. Odkrycie kuli. Tego lata, gdy podróżowałem przez pruskie lasy, wydarzyła się rzecz niewy-, niebywała. Wreszcie odnalazłem jedną z kul, których szukałem przez ostatnie dwadzieścia lat. Była niezwykła, tak jak ją Heliodromus opisał w Hortus Conclusus. Spoczywała w podziemnej świątyni mitrajskiej, gładka, lecz zarazem pełna ostrych wypustek, wyblakła, ale kolorowa i na tyle wielka, że ledwo mieściła się w złączonych dłoniach. Słowo kontrast nie wystarczy, aby ją opisać. Była czymś niemożliwy, niemożliwym, sztucznym paradoksem uchwyconym w kamieniu. Zatrzymałem się w wiosce Altstadt, gdzie badałem jeden ze starożytnych tropów i pewnego dnia znalazłem tę jaskinię. Gdy wszedłem do środka, zrozumiałem, że te enigmatyczne artefakty były prawdziwe. Rozumiesz zapewne, że jest to najważniejsze odkrycie mego życia, ale w chwili, gdy dokonałem, gdy go dokonałem, moje życie stało się przepełnione strachem. Wchodząc do podziemi, czułem, że jestem intruzem, ale moja ciekawość zwyciężyła. Przełamałem strach, zabrałem kulę i uciekłem do lasu. Czułem, że coś za mną podąża. Wyjąc głośno w miarę jak się zbliża, jakaś bestia, będąca strażnikiem kuli, goniła mnie ze wszystkich sił. Dotarłem do parowu, w którym ujrzałem jakichś mężczyzn łowiących ryby w jeziorze. Będą, pędząc na złamanie karku, próbowałem ich ostrzec, ale moje szczęście, ale na moje szczęście nie ruszyli z miejsca. Gdy usłyszałem ich krzyki odbijające się echem w dolinie, odetchnąłem z ulgą. Sądziłem, że los mnie oszczędził. Nagle spowiło mnie migoczące niebieskie światło, a kolory lasu spłynęły zeń niczym rozpuszczona farba. Biegłem między czarnymi jak smoła drzewami pełnymi liści, o barwie popiołu, rozchlapujących ciemne kałuże. Poblask osłabł nieco, w twarz uderzył mnie wiatr, a z nieba zaczął padać deszcz. Słyszałem błagalne krzyki w oddali i sam zacząłem wrzeszczeć, gdyż strach chwycił mnie za serce. Upadłem na ziemię, łapczywie chwytając powietrze. To z pewnością zabrzmi dziwnie, ale znalazłem się wiele mil od tamtego miejsca na trawiastej równinie nieopodal Genui. Strażnik odebrał mi kulę, ale po, po dziś dzień lękam się jego powrotu. Czasem leżę w nocy, nasłuchując wycia, które słyszałem wtedy w lesie. Od tamtego dnia minęło już niemal dziesięć lat, a ja aż do tej pory nie byłem w stanie go opisać. Gdy rozmawialiśmy ostatnim razem i wyraziłeś swoje zainteresowanie badaniami nad mitycznymi kulami, zdałem sobie sprawę, że muszę wyznać ci prawdę o mojej wizycie w wiosce Altstadt. Twój przyjaciel i mentor Heinrich Cornelius Agrippa.